Wolniej ode mnie, co nie? W ogóle tak wolno.
To weź sobie może ten karabin, żebyś miał pod ten film, jak coś to
Aha, już zacząłem nagrywać, możesz się przywitać.
A, to dzień dobry.
Ej, stary do mnie wali. I mnie trafił.
Co zrobił?
No chłopie. Kot się wkurzył.
Ej, ale nie brzmi please.
Miau, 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 miau. Ale słodziak, no.
To ja myślałem, że to jest jakieś miejsce do lutowania, to jest jakiś, nie wiem, bunkier, którego nie da się otworzyć.
Ej, bierzemy tą kartę. Nie, za daleko jest. Mogę tylko broń miauśniaka.
O!
I leczonko.
No ja tego nie zrobię niestety.
<laughs>
Ale powiedzcie, że mam niebieską wolną i jestem zadowolony.
Super, ja mam mityczną. Biorę poduchy. Jak coś to walimy helikopter challenge. <laughs> Ej, wiesz co, ja może wezmę tą kartę, żeby chłopy miały później zdziwko.
Na kotów.
Chłopie! No, challenge armia kotów.
No byli.
O, znikają. O nie. Dobra, byli? Hop po tego dropa. Ej, fajnie, bo mam L2, co nie? Ej, byli bez kitu. Ja mam L2, co nie? I tym kałachem tak w główkę i takie raz, dwa i chłopa nie ma. Essa. O, dawaj, walimy chłopów, oni mają RPG.
Jezu.
Naprzeciwko. Cześć.
Ej, tu chłop koło mnie się chodzi.
Wali skądś.
Ej, ale mam RPG.
Ej, chłop jest... Ej, serio, chłop się wysadził? Nie myślę, że chłop się wysadził. Ej, chłop się... Bot, daj, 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 ja.
Rakietę biorę. Ja tu 7 rakiet.
Ej, chłop się sam wysadził, Boże. Ej, kolejny, ej, na jakim my MMR gramy?
Ej, to jest kolejne.
Super.
Nie wiem, tak pewnie.
Masz amodemki? Ej, jest, na lewo, lewo. Jakiś bot.
Czyli, ale...
Dostał po kawie, jego ziomuś. Ma C4. Ale jestem mądrzejszy.
Leży jeden.
Nice, tu ziomuś mi w jego wchodzi. Dawaj go. On boksa. Gdyby nie to, że mam kałacha, to byśmy go wysprajowali. Nice! Duxly, jesteś super. A, bo ty go nie zabijesz.
Właśnie nie wiem jak.
Jezu, a ja go nie trafiłem na blisko, kumasz?
No ty jesteś głupi.
Ty.
On biały jest, tu jest.
S. <laughs> Mam rakiety dla ciebie za tą zmarnowaną. Chodź. 4 masz. No.
I wracamy do tamtej liży.
Hopo tego dropa, bo w ogóle mieliśmy iść po dropa, ci powiem.
Miałeś puste owce, teraz masz ten. Ostro, nie naj.
Ło chłopie, ale szybki edit, ale szybki edit. Widziałeś, widziałeś? Pa.
Wow.
Może jakiś chłop...
Małego retake'a.
Tak, wszystko jest nagrane.
Dawajcie luncha.
Na którego lecimy? Dawaj ty na jednego, ja na drugiego. Nie tu, dobra, tam już nie polecę. Chociaż czekaj, może dolecę. Helka! Ej, leci na mnie chłop. Ucieka, ucieka. Lecę do ciebie.
Dobra, ja mam kewa.
Wali do mnie ze snajpy. Dobra, zniknęli.
Dobra, mam kewa jednego.
Ja mogę wziąć to znacznik. Walę launchpada, może coś zobaczę. Tak, są. Walą się. Chłopiec w tym busie. Dawaj te najdy.
Dobra, tylko czekaj, bo ja mam 100 metrów, to nie rzucę.
Chłopiec zwalony z dwóch stron, ci powiem.
Dobra.
Dobra, on spadł. Nie, czekaj, się. Jeszcze plecy będą. Pomóż. Ja się dygam, że plecy jeszcze. Chłop uciekł. Dobra, nie, nie, zostawiam go, jeszcze plecy będą.
Powaliłem go.
Gdzieś ktoś jeszcze strzelał. Od pleców. No to co, lecimy na niego? A nie, bo on naszego... Jest, dobra. Ej, wiesz, ile ja strzałów zmisowałem? RPG. Jeśli ja strzałów zmisowałem, ja mam zeza dzisiaj, byczku.
Zawsze.
Dawaj tu. On tu gdzieś będzie. Jak nic.
Pa, tam na samej górze, powaliło go. 60. Tam chyba widzę dzieci Sky. O tam. O, to bym dostał snajper.
A, spadłem. A, nie zbudowało mi się, dobra.
O.
Dobra. Wbijamy do chłopa?
Tak, tu schodzę.
O, niebieski tak.
Ale to jest ta helka ich. Dobra, Miauśniak Challenge. Ja ich robię moim malowaniem, co nie? Czekaj, jak tu jest chłop? Chłop ma RPGa.
Tylko jakbyś widział, jak te... Cześć, że te dropy ułożyły się na chwilę?
A, help, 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 help. Dobra, elo! Frajerze. Elo!
Mam luncha i mam skara. A nie, ty nie możesz.
Co?
Serio?
Co? To mam sklipowane! Chłopie, ja wylądowałem na...
Dobra.
Co się stało? Nie! Ja wylądowałem na poduszce. Weź mnie ulecz.
Faktycznie.
Ja na poduszce wylądowałem. Masz to? Ja to ci sklipuję. Ja to pierwsze wstawię. Pierwsza sekunda filmu. No, rzucaj starym. Już nie miał czym.
To jest! Czemu helikopter się rusza?
Nie wiem, sabotaż to się nazywa. Dawaj, lecimy. On ma jeszcze trochę życia, ja mam te poduszki. Chłopie, ja na poduszkę skoczyłem, masz to sklipowane. Albo sobie obczaję? Nie wiem, może nie.
W ogóle bandażownica była weszła.
Idziemy? Helką? Nie, ona ma 250, ale trzeba podlecieć jakoś, ja podlecę sobie.
Ja próbuję. Ja no gorszych stref nigdy nie widziałem.
Oni tam się walą. Ja tu Nie! Dobra, super gra. Naprawdę, te helikoptery teraz super działają. Nie, kiedyś było takie io, io i wtedy wybuchało, teraz boom. Nie wiem, było tak Duxli, co nie? No właśnie, widzisz? Nie wiem, gdzie ty jesteś? Oni na mnie snajpią, coś tak czuję, znaczy nie wiem. Nie widzę ich. A nie, widzę, dobra, oni tam biegają. I widzisz, chłopy są takie, jedne chłopy se siedzą na HG. Dropa mamy.
A ja Marca nie mam. Mam tylko 230 razem Marca. Nie radzę.
Nie, ej, te chłopy? Oni są jacyś opętani.
I najgorzej, że oni mają taką strefę.
Chcesz pompę złotą? Chodź.
No, dobrze.
Chodź, duża złota pompa.
A dobra.
Niech sobie
Laga.
No, słyszałem. Zeszli!
Nie no, najgorsza strefa jaka może być.
Mam luncha, ty?
Ja nie mam. Ej, dobra! Easy.
S! Muszę iść do nas.
Tu jest ognisko na dole, morda.
Ja se tu siedzę. Oni muszą iść do nas, co nie?
12 rakiet mam.
A, ja tu się patrzę. Będę coś widział?
Ja poszedłem po dropa jeszcze dalej. Ej, luncha mam. Leżał se launchpad.
Tam jest lunch, tam jest drop. Ej, my zostaliśmy, oni i ktoś jeszcze. Jopier. Ej, chłop schodzi.
Nie spokojnie.
Dostał, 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 dostał. Mam chłopa na plecach.
Chill.
Wali do mnie.
Na mnie.
Lecę, lecę, lecę. Wziął launchpada? Wziął, dobra.
Dał mi RPG, ja mu.
Aha, aha. Aha.
On dostał RPG, ja dostał.
Aha. Nie, do mnie wszyscy walą. Nie, do mnie wszyscy walą, bez kitu.
O, powaliłem!
Tu jest chłop. Oni mają snajpa, pamiętaj. No, jest chłop bez kitu. Mamy strefę. Chodź, siedzimy w tej strefie. A ty w nich walcz.
Zabiłem dwóch.
Wiem, gdzie są ci drudzy, chodź. Chodź, tu.
Daj,
Ja mam pomysł, ja mam poduszki, a ja mam poduszki, możemy ich wybić? Tak. Ale też to z planem, byczku. Ja jak jeszcze...
Mam minigana jeszcze. Tu jest minigun.
Co jest? Chłop też ma.
A widzę. Ja mogę sobie spamić RPG-ami, mi to nawet. Dobra, ja spamię RPG-iem.
Ej, uważaj, bo on jest sam. Jeszcze nad nami będzie ktoś. Uważaj, bo jeszcze nad nami będzie.
Jest tu. Czekaj. A! Połamałem nogi.
Ej, chłop Skybase'a robi tutaj XD.
Mogę. Proszę. Czy już go Ja! Super.
O, walnął o ziemię.
Dawaj go. Jakoś go robimy. Masz tam poduchy?
Szczerze, mogę z niego wywalić coś.
Masz. Ja też chcę, no daj mi, zostaw ostatniego killa.
Daj, nie stawiaj mi się.
Czyli dam mu ten, dam mu leczonko. Daj mi tego killa, no. Nie bądź taki. <laughs> Miauśniak Challenge S. Nie, z Duxim to można robić challenge, co nie? Super. Ja, zostaw, zostaw, błagam. Zostaw mi go, nie, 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 nie.
Wal do niego.
Czekaj, on będzie do nas szedł. Dobra, on maloła, proszę, zostaw go, zostaw.
I rozbijam mu ścianę.
Zostaw, zostaw.
Ja rozbijam mu ścianę.
Błagam, zostaw mi go. Nie mam maców, nie mam maców.
Poleciał na górę.
Mam macy. Błagam, zostaw go, on maloła, błagam, błagam. Nie bądź taki, nie bądź faja. No ty frajerze głupi, jak ja cię nienawidzę, Boże. Tak, super odcinek. Jak ja cię nienawidzę, Boże.
Pozdrawiam mamę.
Jak ja cię nienawidzę.